Bo bojkot wyborów to jest to, co pozwoli rozpieprzyć partię prowadzącą, czyli PiS. A powinniście, moi mili, wszyscy wiedzieć, że jeżeli rozpadnie się PiS, to jest najlepszy moment do tego, żebyśmy w tym, my wtedy zaczęli działać. Nie przed. Poczekać. Bojkot. I teraz jeżeli nie ruszą, a nie ruszą, nie ma szans, żeby ruszyli z jakąkolwiek ordynacją wyborczą, z jakimikolwiek wyborami, bo to widzicie, to wszystko jest śmieszne. Kto będzie? Szarik z czterech pancernych w zębach nosił te dziwne przesyłki z tymi kartami do głosowania. Jak długo to głosowanie potrwa? Kiedy oni to wszystko czytają? Kiedy to ogłoszą? To jest przeciąganie, naciąganie w czasie. To jest to samo, co ten medialny wirus. Wirus jest po to, żeby was pozamykać w domach, bo żeby zamontowali wszystkie sieci instalacji pięć G. Teraz łżą jak psy, jak burę suki, że, że oni się z tego wycofują. Nieprawda, robią dalej to samo, tylko po prostu co innego mówią. A właśnie, jak się posypie PiS, to później oni się zaczną rozchodzić po innych partyjkach i zobaczycie, gdzie przylgną. Obserwujcie tych wszystkich pseudobohaterów. I wtedy będziemy musieli my, ludzie normalni, spokojnie zadziałać i nie wychodzić na ulicę, nie protestować na ulicy, tylko wziąć się za swoje y, najbliższe środowisko, za burmistrza, za swoją radę miasta i wtedy y, zdestabilizować system. Zestabilizować przez uderzenie we, w te swoje środowisko najbliższe. Bo jeżeli najbliższe środowisko przejmiemy i tam wypowiemy posłuszeństwo tym oszołomom na wysokich stołkach, tam poprzez to przestaniemy płacić do urzędów podatki za grunty, za wszystko, co tylko się da. Nie damy im pieniędzy, to skąd oni nabiorą tych pieniędzy? Zaciągną, a kto im to pożyczy? Jak zobaczą, że w naszym kraju jest powszechne nieposłuszeństwo, nikt im nie pożyczy pieniędzy. Dodrukują? No dodrukują, ale jakie to będą pieniądze? To będą takie pieniądze, że w przypadku rozpieprzenia mediów, które głośno krzyczą i przejęcia władzy po naszemu, bez rozlewu krwi, to te pieniądze będą już nieważne. I czym oni będą wtedy płacić? Wtedy wszystkich można zweryfikować. Kto, skąd, ile ma pieniądze, ile ma pieniędzy. Bo jeżeli gotówka polska stanie się nieważna, to ee, no trudno. Będzie wtedy cyrk. Bo ci, którzy mają duże sumy na kontach, to na co oni to wymienią? Najlepiej jakby już wymieniali, a wtedy też będą osłabiać system. I mówiłem, że rzucą się sobie do gardła nieświadomie. Ci ze strachu, co będą teraz wyciągać duże pieniądze, żeby zamieniać na obcą walutę, to będą rozwalać system powoli, szczególnie ten bankowy, a na tym nam zależy.
Nie interesuje nas partyjniactwo, bo partyjniactwo to jest dla tych słabych chłystków w naszym rządzie. Interesuje nas system. Rozpieprzyć system. Jak pęknie system, to ci partyjniacy sami zaczną spieprzać, bo nie będzie dla nich miejsca. Ten system już nie będzie działał tak jak teraz, nie będzie tak funkcjonował. Będzie zupełnie inna ordynacja wyborcza. Inaczej będą wyglądały nie tylko wybory, ale inaczej będą wyglądały rządy w państwie. Nie będzie można już kupić polityków, bo politycy będą tylko po to, żeby zaakceptować nasze decyzje. To, co my oddolnie wybierzemy, to będą przyklepywać politycy. Pozmienia się dużo. Tylko na razie zachowajcie spokój. Zachowajcie spokój, nie dajcie się sprowokować, nie dajcie się wyciągnąć na ulicę. Zbojkotujcie te wybory. A po wyborach zobaczycie, <laughs> jaka się zrobi matnia wśród nich. Yy, już robią swoje plany, jakie od dawna zamierzali robić, ale my to wszystko przewidzieliśmy. Zauważcie, że teraz do wyborów będą wypuszczać tych wszystkich, których nękali z kryminałów. Tych takich, co to byli zatrzymani z dziwnych, różnych powodów, ale w gruncie rzeczy byli niebezpieczni dla systemu. Będą ich teraz wypuszczać przed wyborami. I co niektórzy yy, ślepo nawiedzeni będą myśleli, o, wypuszczają, bo się boją. PiS wypuszcza po to, żeby na nich zagłosować, żeby nikt nie mówił, że po prostu no, ten PiS jest taki zły, że PiS nęka, że u nas jest zamordyzm. Nie, oni ich po to wypuszczą, żeby naiwni frajerzy polecieli do tych ludzi, co wyszli z kryminału i żeby coś zaczęli z nimi organizować. Nie organizujcie nic z żadnymi autorytetami, z żadnymi, co gadają w internecie, z żadnymi, co nawołują. Ze mną tym bardziej. Jestem pod takim obstrzałem, że się w pale nie mieści. Jak coś mówię, to nieraz mówię prowokacyjnie po to, żeby panowie oficerowie mogli sobie posłuchać. Więc organizujcie się w dwu, maksymalnie trzyosobowe grupki i realizujcie zadania. Realizujcie zadania w myśl ideologii, która dąży do wyzwolenia tego kraju, do niepodległości tego kraju, do suwerenności, do niezależności wszelkiej, żeby w naszym kraju suweren był panem, a nie sługą.